Witam was bardzo serdecznie. Nie wiem za bardzo, jak to opowiedzieć, jak to powiedzieć, jak to wyrazić, tak żebym został dobrze zrozumianym i żebym ja też siebie sam dobrze zrozumiał. Na początku powiem, że chodzi tutaj o Kobe'ego Bryanta, o tę katastrofę, która miała miejsce. Ja wierzę w to, no, bo to też się liczy, łączy z tym, co ja chciałbym wam powiedzieć. Wierzę, że to była tylko katastrofa. Zwykła, przypadkowa, że jest tak, jak mówią w mediach, że nikt tam rąk swoich nie maczał. Chciałbym, żeby tak było, ponieważ jeśli ktoś by maczał swoje ręce, to jest to coś okropnego. Ale na początku jeszcze chciałbym powiedzieć coś, co jest bardzo ważne, ponieważ ja nie rozumiem kompletnie ludzi. Pod tym moim filmem pojawiły się takie komentarze, że no rasistowskie. To jeśli ktoś ocenia i mówi, że to nie jest strata, ponieważ on miał inny kolor skóry, to jest po prostu psychopatą. Taki człowiek jest dla mnie skończonym idiotą wręcz. Bo jeśli ktoś ocenia człowieka tylko po kolorze skóry, że ma inny kolor skóry, a nie jest biały, od kiedy to biali są najlepsi? Czyli ktoś, kto ma inny kolor skóry, jest gorszy? Ktoś, kto wyznaje inną wiarę, jest gorszy? Czy tylko biali katolicy są najlepsi? A kto wyrządził Polakom najwięcej krzywdy? A biali katolicy nie tylko, ale biali. Więcej się przyczynił do dobrego na świecie niż miliony białych. Nie dzielę nigdy ludzi na białych, na, nie wiem, na muzułmanów, na katolików, na Żydów. Dla mnie to nie ma większego znaczenia. Dla mnie liczy się człowiek. To, jakim jest. Bo nikt normalny tak nie napisze. Ja już pomijam to, że jakieś tam łapki w dół. Dobra, to już sobie możecie łapkować w dół, to mnie naprawdę nie wadzi, nic mi to nie robi. To tylko też świadczy o człowieku, nie wiem, co nam przeszkadza, że co, że był Amerykaninem? To znaczy, że co, mam nienawidzić Amerykanów? Bo w polityce nam nie wychodzi. Absolutnie nie. Ja chciałbym pojechać do Stanów Zjednoczonych. Uważam, że jest to bardzo ciekawy kraj turystycznie, geograficznie. Nie ma we mnie żadnej nienawiści do nikogo. Chciałbym pojechać do Izraela, bo uważam, że to też to jest ciekawy kraj. To, że ja mówię o pewnych sprawach, nie znaczy, że ja czuję nienawiść. Absolutnie nie. Nie ma narodu, nie ma nacji, nie ma kraju na świecie, do którego czuję nienawiść. Nie ma takiego. I proszę mi tutaj nie pisać pod tym filmem o Kobim, że to nie jest strata, bo on nie był białym. Jeszcze tak prześmiewczo napisane. Dobra, moi drodzy, to tak gwoli wstępu. Ponieważ ja sobie nie życzę, ja jestem tolerancyjny dla wszystkich. I chcę, żeby na moim kanale też byli ludzie, którzy są tolerancyjni. Ponieważ ja tutaj nigdy nie będę mówił źle o ludziach o innym kolorze skóry, tylko dlatego, że mają inny kolor skóry, ok?
Możecie sobie iść na inne kanały. Na YouTubie jest wiele, wiele takich kanałów, gdzie jadą ile wlezie. Ten film jest bardzo dla mnie ciężki, ciężki do nagrania, ciężki do wypowiedzenia się, ciężki w każdej postaci, ponieważ wiecie, jakie są moje sympatie, jeśli chodzi o Bliski Wschód, o te relacje Trump-Iran. I wiecie, co ja myślę na ten temat, co ja myślę o tym wszystkim, o generale Sulejmanim i o tym wszystkim. Znacie moją wersję sympatii i tutaj, co ja o tym wszystkim myślę, ale wiecie, co ja sobie pomyślałem? Ja mam nadzieję, że ja się mylę, że to nie miało miejsca. To są tylko moje przemyślenia i równie dobrze nie musiałbym robić o tym filmu, ale pomyślałem sobie, że zrobię, trzeba się wygadać, ponieważ no, ten YouTube też jest takim fajnym narzędziem, że można się wygadać. Naprawdę, to jest fajne, ponieważ jeśli coś się dzieje, coś, co widzicie w życiu na zewnątrz, wtedy możecie to wyrazić i to jest fajne narzędzie. Więc mi jest bardzo niezręcznie, bo to tak jakby bym teraz mówił źle o jednym moim przyjacielu, gdzie stało się źle z drugim moim przyjacielem. Tak bym to ujął i kurczę. Mam nadzieję, że też żadne służby FBI tego nie usłyszą, tego filmu, bo znów wywołają wojnę. Wiecie, <laughs> jak to jest. Nie wiem, jak było. Przypuszczam, że tak nie było, że się mylę, że to jest tylko moja teoria spiskowa. To jest tylko moja teoria spiskowa i mam nadzieję, że tak nie było, ponieważ jest to dla mnie ciężki temat. Ten film jest bardzo trudny, ale zobaczcie. A co by było, gdyby <clears throat> ta katastrofa tego helikoptera była związana z taką zemstą za generała Sulejmaniego? Tak tylko hipotetycznie. Hipotetycznie. Co by było? Myślicie, że to jest możliwe, czy nie? Ja pytam się teraz o wasze zdanie, bo mi takie myśli przeszły. Bo wtedy w niedzielę najpierw był też atak na ambasadę amerykańską, a po jakimś czasie ta katastrofa. Ja wierzę, tak jak powiedziałem wcześniej, ja wierzę w to, że to jest tylko wypadek, że to pogoda albo pilot. Ja w to chciałbym, żeby tak było. Ale chodzi mi po głowie cały czas ta myśl, że ja nie mówię, że tutaj akurat ajatollah albo kto, absolutnie nie. Być może ludzie, którzy są grupy, które się zemściły. Bo wiecie, bo to było tak, że generał Soleimani to była wielka strata dla narodu. Czyli Amerykanie wtedy zamordowali człowieka, który był ważny i strata tej osoby wywołała wielki ból w narodzie irańskim, bo tak było. To, co w mediach mainstreamowych mówią, te dyrdy małe, to tak nie było, że tam się cieszyli. Absolutnie nie. To był taki czuły punkt. I teraz tak, jeśli Iran chciałby się zemścić, i mam nadzieję, że tak nie było, powtarzam to po raz setny, ponieważ ja kocham mentalnie Iran. Tę ludność, tę historię, kulturę. To jest wspaniały i piękny kraj. Nawet mamy stronę na Facebooku, więc tutaj akurat jestem ostatnią osobą, która by krytykowała Iran, ale czasem trzeba też powiedzieć jakąś tam swoją teorię spiskową lub nie. I teraz tak, w kogo byście, jak byście się zemścili? Ano zemścilibyście się bardzo podobnie, czyli zabrali Amerykanom osobę, której brak wywoła wielki smutek w całym kraju. I nie tylko oczywiście. I kogo byście zabrali? No polityka nie za bardzo, no bo polityków to niektórzy lubią, inni nie lubią. Od razu by się kojarzyło, że to Iran. Piosenkarza, no różnie bywa, z tymi piosenkarzami różnie bywa. A mi się wydaje, że Kobe Bryant to była taka osoba, może jedna z pięciu, top 5 takich sympatycznych, lubianych. Takich, do których nie można się przyczepić i za którymi całe Stany będą płakać. Nie wiem, czy to ma sens, czy nie. Być może tak było, być może nie. Ja wierzę, że tak nie było. Wierzę, jestem, naprawdę chciałbym, żeby tak nie było, żeby to jednak była zwykła katastrofa, ponieważ to by było straszne. Ale gdzieś mi te myśli chodzą po głowie. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Czy to jest możliwe? To jest pytanie, to nie jest moje stwierdzenie, to jest pytanie, czy to jest możliwe, jak myślicie, jak się zapatrujecie na to? Ponieważ no, strata jest ogromna, ten ból ogromny. Oczywiście oni się nie przyznają, no bo to jest niepotrzebne. Po co? Strata jest, prawda? Zemsta jest. A były takie słowa, że się zemszczą. Że się zemszczą? Tak symbolicznie trochę samolot, tam też samolot. Dziwnie, że właśnie ten atak też wcześniej, chyba 2 godziny wcześniej. Nie wiem, ja mam nadzieję, że się mylę, ale no kurczę, no gdzieś mi te myśli chodzą po głowie, że jeśli się zemścić, to w taki właśnie sposób, który najbardziej zaboli. I ten sposób, no i to zabolało, no Stany są, nie wiem, no są pogrążone w żałobie, są, ja sam jestem smutny od tego czasu, no bo to jest wielka strata, ogromna. Ogromna, naprawdę. Bardzo smutna wiadomość. I zobaczcie, i jest to bardzo bolesne. Być może to są tylko moje przemyślenia i no na pewno są moimi przemyśleniami, ale być może są to tylko moje takie farmazony, opowiadam głupoty, ale no chodzą mi te myśli po głowie.
Że być może to była taka zemsta, ale tak jak mówię, mam nadzieję, że nie, ponieważ ja jestem sercem, wiecie po której stronie, więc tutaj... Ale różnie bywa w świecie. Czy to był wypadek? Mam nadzieję, że tak, że nikt nie maczał w tym swoich paluchów. No ale różne wersje krążą. Różne wersje krążą, moi drodzy, i wiecie, no, wypadki, podobnie jak w Smoleńsku, to nie są przypadki. To nie jest tak, że samolot sobie leci i zahaczy o brzozę, nie? I się rozwali. Przypadków jest w życiu codziennym bardzo mało. Często dzieją się rzeczy, o których nie mamy zielonego pojęcia i o których nigdy byśmy nie byli w stanie nawet pomyśleć, nawet sobie wyobrazić. Kurczę, no strasznie, ale to naprawdę taka jakaś pierwsza myśl, która mnie naszła. Bo to by się układało w całość, to by było takie logiczne. To by się układało w logiczną całość, to, że zabierają. Być może nawet jeśli do tego nie doszło, to zawsze jakaś tam pewnie satysfakcję by mieli niektórzy, że o, zobaczcie, Amerykanie też kogoś stracili. Wiecie, no, na świecie są różni ludzie. Są ludzie dobrzy, są ludzie wyrachowani, źli ludzie, dla których życie ludzkie nie ma większego znaczenia. Każdy się... Ja cały czas będę twierdził, że te dwie wieże w Nowym Jorku w 2001 roku to nie był żaden zamach, żaden wypadek, tylko to była zaplanowana akcja i zaplanowana akcja ze strony tutaj amerykańskiej, więc tak by to wyglądało. Zobaczymy. No bo gdyby to było się sprawdziło, to wiecie, że byłaby wojna, no bo to Trump od razu by uderzył. Dlatego też nikt nie może się przyznać. Dobra, bo to już staje się naprawdę żałosne, co mówię. Ale są takie myśli, mam takie myśli, kurczę, bardzo mnie to martwi i chodzi mi to po głowie, dlatego musiałem się wygadać po prostu przed wami i powiedzieć to, co mam do powiedzenia, bo to jest bardzo ważne, kurczę, no. Nie wiem, co z tego będzie. Nie mam zielonego pojęcia. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.